Dzień dobry Państwu, gram z Mateuszem i mamy pierwszą rundę Thorgala. Mateusz wykonał misję o trudności 3, ale zagrał sobie, że zmniejsza trudność o 1, czyli 2. I ty miałeś 9 przeciwko moim 3. Tak, to było 6. Trudność misji była 2, więc wygrałeś. Z kolei ja miałem taką sytuację, że do misji dołożyłem sobie tylko taką sytuację. Mateusz mi zwiększył trudność misji, ale moja kondycja, bo ja walczyłem na kondycję, czy też zbierałem, czy jak to powiedzieć, no nadal mam jeden punkt, Mateusz ma jeden punkt, odkładamy karty misji, zachowujemy, reszta leci na stos kart odrzuconych. Thorgal, uczymy się grać. Mój przyjaciel Mateusz nie miał w tym rozdaniu misji, więc bardzo mocno mi przeszkadzał, ale pojawiły się podstępy, które umożliwiały mi na przykład zabranie jego łuku. I ostatecznie u mnie jest tutaj 18, u Mateusza było 10, trudność K kondycji to było 2, więc przekroczyłem, zabieram, mam po półtorej godzinie dopiero drugi punkt. Tutaj mamy taką piękną sytuację, że przez lodowy labirynt ja nie dołożyłem nikogo, bo niestety nie miałem. I jest coś takiego. Jeżeli w fazie rozstrzygnięcia, czyli teraz w drużynie wykonującej nie ma Lokiego, suma P to jest 10. Ale Lokiego Mateusz miał. Ile miałeś w końcu P? Czekaj, czekaj, czekaj. Raz.
1, 4, 5.
5, więc trudność było 3, zdałeś i już masz misję zaliczoną i masz 3. Bo masz tutaj jeden punkt zwycięstwa, tutaj masz 2 punkty zwycięstwa. A u mnie była sytuacja taka, że miałem taką misję piękną, trudność to była 2K, ale tutaj mój chłopak rzucił sobie podstęp, zagraj na misję, wszyscy baldowie w twojej drużynie do końca tury zyskują +1. No tak, wszyscy baldowie to i ja. Tutaj miałem Pegaza i moja w tym momencie 5 dodać 2 to 7. 7 minus 5 to jest 2. Trudność jest 2, więc też zaliczam, tylko że mam jeden punkt zwycięstwa. Mam nadzieję, że nic nie pokręciliśmy. Mamy bardzo ciekawą sytuację. Misja nazywa się Odnaleźć Pałac Odyna. Jeżeli w fazie rozstrzygnięcia w tej misji znajduje się czarodziej, ta misja automatycznie zostaje wykonana. Ja mam tutaj życzliwych, ale Mateusz tu mocno myśli, jak mnie dojechać.